Mariusz jest taką osobą, a mam niewiele takich osób w życiu, mogę to powiedzieć bardzo szczerze, której byłbym w stanie zawierzyć swoim własnym życiem, jeśli chodzi o moje bezpieczeństwo.
Mariusz Kurnyta, znany jako Człowiek Lasu, działa jako wolontariusz na granicy polsko-białoruskiej, niosąc pomoc humanitarną.
Zawsze możemy na niego liczyć, że kiedy przychodzi zgłoszenie, to Mariusz, mimo tego, że jest samotnym ojcem trójki dzieci, wysyła informację, potrzebuje piętnastu minut, żeby zdobyć opiekę dla dzieci i rusza do lasu.
Poświęcając swój prywatny czas, Mariusz Kurnyta przemierza trudno dostępne rejony Puszczy Białowieskiej. Dostarcza uchodźcom przebywającym w lesie wszystko, co niezbędne do przeżycia w ciężkich warunkach. Ciepłe ubrania, jedzenie, śpiwory. Wyprowadza zagubionych z bagien, udziela pierwszej pomocy i wsparcia emocjonalnego.
Jeżeli się widzi niemowlę w lesie, które w tym lesie jest od kilku tygodni, to to są bardzo trudne obrazy, które trudno wymazać z pamięci. Ta świadomość, że ktoś może leżeć nieprzytomny w lesie, może leżeć e, z urazami nóg, nie móc się przemieszczać, to jest kwestia życia lub śmierci tych ludzi. Ta determinacja, żeby jednak pomóc, to jest coś, co wysyła nas, Mariusza, do, do tego lasu.
I to jest też dla mnie największa lekcja życia, jaką od niego otrzymałem. To jest po prostu, by nigdy nie odpuszczać, że zależy nam na tych ludziach, którzy tu są, bo jesteśmy ludźmi i musimy nieść im pomoc za wszelką cenę.
On się wychował w Bieszczadach i to jakby bardzo wpłynęło. To jest po prostu chłopak ze wsi, więc on jakby jest szybki, sprytny, dużo chodził po lasach. I też ma doświadczenie jako pilarz. Bardzo dużo rzeczy, które tutaj są, no to są rzeczy, które mamy dzięki zasięgom Mariusza, bo jakby kiedy Mariusz o coś prosi, to to zawsze bardzo szybko do nas dociera.
Mariusz też doświadczył mocnego przeżycia, odnajdując ciało Afgańczyka. Całkowicie nagi był mężczyzna. Ten widok wstrząsnął Mariuszem i jak zawsze jest taki silny i, i mówi, że da radę, tak e, tym razem e, bardzo go to dotknęło i długo dochodził do siebie.
Ale on ma w sobie wielką siłę, bo on naprawdę jest dobrym człowiekiem. Nie ma wielu ludzi, których